Elowinka, widzowie, dzisiaj gramy w jedną fajną grę, która nazywa się... To nie jest część... Dobra. Wbijacie pod tym odcinkiem. Jeśli będzie 10 subskrybentów pod tym filmem, nagrywam trzeci odcinek z tego właśnie Janusza. Albo z innego. Ale to w komentarzach musicie pisać. Logujemy się na konto. O matko, zaś pan Janusz. Ja nie mogę. Midas. Lecimy dur. O matko, tamci Stefanowie naprawdę dziwni są. Ale mi idzie. Robi wrażenie. O! Sorry, to wszystko. Miałem kryzysy z panem Januszem. Ale w sumie jak z nim nie mieć kryzysów? Co się człowiek spodziewał? Dobra, lecisz pan jeszcze raz bez barierki. Tylko ostrożnie tą bramkę przebij. A nie tak, jakbyś normalnie zaś do kalinki jechał.
Who lives in a pineapple under the sea?
Ja nie mogę.
SpongeBob SquarePants.
Dobra, widzimy się za chwilę.
Check out this bikini bottom parkour.
A dobra, już się skończyła reklama. No to czekajcie, jak pan Janusz... Pan Janusz leci tu. Siu! W ogóle, dlaczego ten pan Janusz to jest taki trochę dziwnie wygląda? I dlaczego on jest z Minecrafta? Ja nie mogę, co tam jest? Nie, tu jest auto! No świetnie. Ja nie mogę, jak se kość połamał po prostu, to jest prawdziwy Janusz. Nie ma drugiej... O nie, jest noc. Czas jedzie do Maka zaś. Część druga. Lecisz. W ogóle dlaczego... Ja nie mogę. Ci ludzie są nienormalni. Gdzie oni parkują? <laughs> Tak jak te auto jest nienormalne, to tu przed chwilą pan Janusz zepsuł. Siup! Ja cię za chwilę dam. Ło matko, jakie to było niebezpieczne. Ha! Jeszcze mu nogi przejechało. Jakie piękne. Perfekcjos po prostu. Perfekcjos. Ja za chwilę oszalę. Widzimy się po krótkiej przerwie. Krótka przerwa minęła. Teraz będziemy grali zaś w pana Janusza. Grali, obserwowali. To jeśli chcecie więcej takich odcinków, to jeszcze raz subskrypcja oraz łapeczka się należy. Lecimy dur. Panie Januszu. O, ty panie! Ja nie mogę już na wstępie. Jaki za mnie...
Indianin. Wiecie chyba, co chciałam powiedzieć. Jeśli nie, no to chciałam powiedzieć coś na I. Idiota. No i to powiedziałam, dobra, trudno. Nie, nie wytnę tego. Ja nie mogę. Tam był most! Januszowy most! Wow, co tu jest? Dlaczego panu Januszowi... Czy ja potknąłem ciężarówkę, która... Jakim cudem? Panie Januszu, pan ma auto nieśmiertelne. No z tych drzwi coś tam, co tam pan narobił, to niezbyt bardzo się <coughs> da naprawić. Nie, no zaś reklamy. Ja za chwilę oszaleję. Jeśli będzie jeszcze jedna reklama, to ja po prostu wchodzę z tej gry. Leci pan Janusz! Afrikanodor! Na razie mam 100%. A z tego, co znam życie, to za chwilę tu jakie pan... Łodzie, panie! Nie, ja za chwilę oszaleję. Spróbuj jeszcze jedną reklamę rzucić mi. Bo ja za chwilę oszaleję. Będę miał za dużo wycinania. Oje! Lecisz do maka. Teraz będę musiał drugi tytuł nazwać. Ja nie mogę. Ja z filmikami. Lecimy dół. Zapomniałam, czy tym się skręca. Ja nie mogę, ile jest tu? Ja polecę. Nie, poszedł on. Poszli won. Siu, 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 siu. O nie, uderzył się. Level up. I zaś pan Janusz wyskoczył. To auto chyba jest trochę nienormalne. Trochę za bardzo. Dobra, teraz musimy dojechać do końca, bo jak nie dojedziemy, to kończę odcinek. Tak, kończę odcinek. Jeśli nie dojedziemy jeszcze raz. Bo ja już mam tego serdecznie dość. Czy pan Janusz nie może dojechać do tego jednego miejsca? McDonalda albo Halinki. W nocy to on po McDonalda. No teraz jest północ, to idzie syna odnieść, ale syn wypadł z kierownicy. Nie z kierownicy, jakby siedział na krześle, ale wypadł po prostu. O to mi chodzi. Dobra, panie Januszu, przygotuj się. Co to jest? Co przeproszeniem? Na realnych ulicach. Dobra, dam jeszcze jedną szansę. Ta gra po prostu mi nie da żyć. Bo ja tu na końcu widzę jakieś wypasione auto i chcę do niego... No dobra, zbyt ładne to nie wygląda. No ale tam. Czego się nie robi. Co nie? Lecimy dół.
Teraz uwaga, bierzemy klucz do potęgi serca. Dobra, Filip, pamiętasz, tam jest ulica. Ulica. Normalna ulica, ty jesteś nienormalny. Ja nie mogę, dlaczego tu helikopter lata? Ja widziałem, jak wychodził. Nie! Ja nie mogę, jeszcze o ciężarówkę poluzowałem. Nie, policja powinna gonić. W sumie nie. Już mnie chyba goni. Ja nie mogę jeszcze. Dobra, zrobię wam jakiś dłuższy odcinek, bo ja po prostu nie mogę. Z panem Stefanem. Nie, dobra, dobra, widzimy się po krótkiej przerwie. Lecimy dur! <laughs> Ale gra mi było dziwnie. Stop! Nie! Ja, co za nieostrożny pan. Przecież tam było widać w 100%, czy to droga tylko dla pasażerów. Ja nie mogę, jeszcze w to klikłem. Ostatnia szansa. Ostatnią szansę daję, bo już mi niedaleko do tego super auta. No i teraz do Maka musi dojechać do tego Maka. Spróbuję. Jeśli chcecie, żeby pan Janusz dojechał do Maka, to zostawcie subskrypcję na tym kanale i na Gilipowski 1. I będzie kiedy mała słonku. Lecimy dur. Dawaj klucz. Sorry, jak nagrywam akurat takie głupie gry, ale chcę, żeby wy się śmiali z tych takich głupich. O, ty Stef... Nie! Ja już to miałam do czynienia. Co ty robisz? Co on robi? Przepraszam bardzo. Dlaczego on we mnie akurat wjechał? Jeszcze raz. Dlaczego on do mnie wjechał? Czekajcie. No to czekajcie. Ostatnia runda. Bo ja już z panem Januszem nie mogę. Dobra, widzimy się po krótkiej przerwie. Dobra! Ostatnia runda, bo jeśli nie dojdzie do żadnego celu, to kończymy odcinek. Przykro mi. Ale 8 minut to nawet dużo. <laughs> 8 minut, jakie krótkie. Obiecuję wam, będę dłuższe filmiki robił. Ale będę je trochę więcej montował. Nie, co to jest za ilustracja? Dopiero teraz się skapnąłem. ABC12. Jakiś przedszkolak to chyba numerował. Tam jest straszny helikopter, po prostu ja z nimi nie mogę. Te ludzie są naprawdę dziwni.
Dobra, widzimy się za chwilę. Dobra, wiecie co? Ja już z panem Januszem nie mogę. On powiedział, czy jeszcze Chińczyka chce, co nie chcesz chce. Bo ja po prostu z nim nie mogę. Stanowczo nie mogę. Dobra, koniec. Zostawiajcie lajki, subskrypcje, komentarze. Eluwina. Pa!